Główne wydanie Kuriera Opolskiego poprowadzi dla Państwa Katarzyna Skrzyszowska.
Dobry wieczór, zaczynamy przegląd najważniejszych informacji z Opolszczyzny. W tym serwisie zobaczą Państwo między innymi.
Pracownicy tegoż biuletynu są u pana prezydenta w ratuszu na miejscu po prostu, który wydaje im polecenia. No mamy do czynienia z jaskrawym łamaniem tejże praworządności, więc warto zapytać, panie prezydencie, jak to u, u pana z tą praworządnością w takim razie?
Nie było od osiemdziesiątego dziewiątego i tak de facto przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem nie było dla Opolszczyzny nigdy takiej obfitości środków finansowych, jakie są przekazywane przez rząd Zjednoczonej Prawicy od dwa tysiące szesnastego roku.
Ta dokumentacja ma kosztować dziewiętnaście i pół miliona, więc łatwo policzyć, że piętnaście procent od tego to około trzech milionów złotych, które musimy włożyć tak, żeby P K P P L K mogła rozstrzygnąć przetarg, który za chwilę pewnie ogłosi.
Wydając za miejskie pieniądze propagandową gazetę, prezydent Opola Arkadiusz Wiśniewski narusza praworządność Unii Europejskiej. To nie opinia polityków, lecz prawników, na dodatek związanych ze środowiskiem samorządowym i tak zwaną demokratyczną opozycją.
Nie od dziś wiadomo, że Czas na Opole to polityczny bacik smagający wszystkich, którzy w jakiejkolwiek sprawie mają odmienne zdanie niż prezydent Opola. Apogeum kampanii nienawiści rozpętanej przez to pisemko nastąpiło rok temu, gdy prezydent wydał wojnę prezesowi wodociągów Ireneuszowi Jakiemu za to, że ten ujawnił wielomilionową aferę przetargową, do jakiej doprowadzili wiceprezesi spółki nominowani przez Arkadiusza Wiśniewskiego.
Należy zapytać, czy w ogóle mamy do czynienia w takim przypadku z dziennikarstwem, w sytuacji, w której samorząd, czy szerzej samorządy w Polsce finansują sobie różnego rodzaju media, czy to pisane, czy wręcz telewizyjne, za pieniądze podatników, za mieszkańców, za pieniądze mieszkańców, tylko po to, by chwaliły działanie władz, a z kolei władze udają, że są to media. No to oczywiście z mediami nie ma nic wspólnego, więc pytanie, czy należy mówić w takich przypadkach o dziennikarstwie. I to jest pewnego rodzaju patologią, patologią systemową na poziomie samorządowym.
Podobnego zdania są prawnicy analizujący status takich periodyków jak Czas na Opole. W ich jednoznacznej opinii prezydent Wiśniewski, każąc wydawać taką gazetkę, łamie praworządność i to nie polską, a unijną.
Należy stwierdzić, że nie jest zgodne z prawem Unii Europejskiej i Rady Europy wydawanie gazet samorządowych. Zarówno artykuł jedenasty Karty, jak i artykuł dziesiąty Konwencji stanowią, że na wolność wypowiedzi składa się prawo każdego do otrzymywania informacji lub idei bez ingerencji władz publicznych. Potwierdza to również przedstawione orzecznictwo Europejskiego Trybunału Praw Człowieka oraz Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej.
Pisze Krzysztof Januszkiewicz na łamach prestiżowego Samorządu Terytorialnego. Jest to naukowe czasopismo poświęcone zagadnieniom prawnym dotykającym samorządów. Zanim dany tekst zostanie w nim opublikowany, musi przejść podwójną recenzję dokonywaną przez ekspertów. W Radzie Redakcyjnej zasiada wiele autorytetów, w tym emerytowani sędziowie Trybunału Konstytucyjnego profesor Leon Kieres oraz Jerzy Stępień.
Bardzo nie, niedobrze się dzieje w, w Opolu, w tak zwanym czasie dla Opola. Mamy do czynienia z sytuacją, kiedy urzędnicy wcielają się w rolę dziennikarzy, nie do końca prowadzą taką, taką rzetelną narrację dotyczącą tego, jak wygląda rzeczywistość w Opolu. Jest to, to przekazywanie informacji wynikających z tego tylko i wyłącznie z jednej strony.
Trzeba wprost powiedzieć, i co jest jasno opisane, jasno stwierdzone w prawie europejskim, że wydawanie tego rodzaju biuletynów, które godzą w niezależność przekazywanych informacji, a przecież w przypadku Opola mamy wprost sytuację, w której pracownicy tegoż biuletynu są u pana prezydenta w ratuszu na miejscu po prostu, który wydaje im polecenia. No mamy do czynienia z jaskrawym łamaniem tejże praworządności, więc warto zapytać, panie prezydencie, jak to u, u pana z tą praworządnością w takim razie.
Prezydent Opola nieraz, także na łamach Czasu na Opole, dopominał się o rzekomo naruszaną w Polsce unijną praworządność i straszył polexitem. Tymczasem sam swoimi działaniami stawia Opole poza nawiasem standardów obowiązujących w Unii Europejskiej i akceptowanych przez T S U E. Na dodatek włodarz Opola każe sprzeczne z unijnymi standardami działania finansować mieszkańcom miasta. Z przesłanych nam przez Zakład Komunalny danych wynika, że sam druk Czasu na Opole kosztuje ponad sto osiemdziesiąt tysięcy złotych. Tomasz Gdula, Kurier Opolski.
Konkretyzują się plany budowy wschodniej obwodnicy Prudnika. Ponad dwukilometrowy odcinek ma powstać w ramach rządowego programu budowy stu obwodnic na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad wystosowała właśnie wniosek o wydanie decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach dla powstania trasy, która przyczyni się do zwiększenia bezpieczeństwa w Prudniku.
To będzie, tak jak tu widzimy, tą białą tablicę reklamową na tle wiaduktu do miejscowości Jasiona i z tego terenu w prawo, wzdłuż drzew, tak można powiedzieć, na Komendę Powiatową Policji.
W ten sposób obwodnica, której powstanie postulowane jest od lat, ominie łukiem Prudnik od wschodu i od obecnej obwodnicy Lubrzy pozwoli dojechać bezpośrednio do granicy z Czechami. Większa część odcinka leży na terytorium gminy Lubrza, do której władz kilka dni temu Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad skierowała wniosek o wydanie decyzji środowiskowych.
Ta obwodnica powstanie. Ja osobiście o obwodnicę wschodnią Prudnika zabiegałam od dwa tysiące czternastego roku. Na dzień dzisiejszy środki na tą inwestycję są zabezpieczone, dokumentacja projektowa jest gotowa, a teraz kolejny etap, decyzje środowiskowe.
Dla Lubrzy powstanie obwodnicy to szansa na rozwój terenów położonych przy istniejącym od niedawna centrum handlowym.
Jest to teren, który rozwija się cały czas komercyjnie, więc ta obwodnica da nam możliwość zasilenia nowych klientów na nasze tereny, a może i powstania nowych firm, które będą przy tej obwodnicy.
Dla Prudnika cele komercyjne również odgrywają dużą rolę.
Obwodnice tworzą dodatkowe możliwości rozwojowe dla miasta. Najczęściej wokół obwodnic powstają strefy inwestycyjne i wokół nich ze względu na tą nowo wbudowaną drogę i obecność tej dobrej infrastruktury właśnie drogowej lokują się inwestorzy, więc liczymy także, że pojawienie się tej obwodnicy wschodniej Prudnika spowoduje, że w niedługim czasie będziemy mieli tam też nasze centra aktywności, nasze strefy inwestycyjne rozrosną się.
Kluczowe są jednak kwestie bezpieczeństwa. Drogi dojazdowe do najważniejszego ronda w mieście są zakorkowane w godzinach rannych i popołudniowych, a standardem jest widok tirów. W tej okolicy miały już miejsce dwa wypadki śmiertelne.
Obwodnica wschodnia ma zmniejszyć ten tranzyt, który jest na linii drogi wojewódzkiej, drogi krajowej czterdzieści i czterdzieści jeden w kierunku granicy polsko-czeskiej. Więc to jest spora liczba samochodów w ciągu dnia, więc liczymy, że wyprowadzenie tego transportu będzie z korzyścią dla całego ruchu, który odbywa się na rondzie imienia Żołnierzy Wyklętych.
Sama inwestycja zakłada szereg prac, w tym budowę przeprawy nad torami kolejowymi i nie tylko.
Nad y, planowaną inwestycją będzie budowany wiadukt drogowy, który z kolei y, będzie dociągleniem ulicy Jesionkowej. Także tutaj mieszkańcy, którzy będą poruszali się właśnie tą ulicą, będą mogli bezkolizyjnie z kolei przejechać nad budowaną obwodnicą Prudnika. W sumie wariant ten będzie miał dwa kilometry i siedemset metrów.
Prace budowlane zaplanowano na lata dwa tysiące dwudziesty siódmy do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. Co ważne, obwodnica Prudnika jest jedną z czterech inwestycji planowanych do realizacji w ramach rządowego programu budowy stu obwodnic w województwie opolskim. Pozostałe to obwodnice Brzegu, Sidziny oraz Lędzin. Maciej Dobrzański, Kurier Opolski.
trzysta siedemdziesiąt tysięcy złotych z rezerwy budżetowej rządu wynosi dotacja, dzięki której zbudowany zostanie łącznik między szkołą a halą sportową w Gorzowie Śląskim. To jedna z setek inwestycji, których rekordowy grad spada w ostatnich latach na Opolszczyznę.
Hala sportowa w Gorzowie Śląskim jest oddalona od szkoły, co stanowi szczególną niedogodność zimą.
Uczniowie teraz przechodzili przez dwór na zajęcia. Wiadomo, że na W F, prawda, czyli są i zgrzani, i zmęczeni, no i się nie ubierają i niestety nie jest to zbyt zdrowe.
Starania o budowę łącznika między szkołą a halą sportową trwały od kilkunastu lat, lecz udało się je sfinalizować teraz, podpisaniem umowy między wojewodą a burmistrzem. Pieniądze pochodzą z budżetu państwa, wyjątkowo w ostatnich latach hojnego dla naszego regionu.
Nie było od osiemdziesiątego dziewiątego i tak de facto przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem nie było dla Opolszczyzny nigdy takiej obfitości środków finansowych, jakie są przekazywane przez rząd Zjednoczonej Prawicy od dwa tysiące szesnastego roku.
Dowodów na potwierdzenie tych słów jest bez liku. Gotowe obwodnice Nysy, Kędzierzyna-Koźla, Niemodlina czy Praszki i Gorzowa Śląskiego, powstające obwodnice wielu innych miejscowości, pół miliarda złotych na reaktywację linii kolejowej Racibórz-Głubczyce-Racławice Śląskie, miliard trzysta milionów złotych na inwestycje w ramach Funduszu Polski Ład i to tylko w ostatnich trzech latach, a także tylko w tym roku dwieście milionów złotych na inwestycje w modernizację dróg gminnych i powiatowych oraz walkę z wykluczeniem komunikacyjnym. Wreszcie spektakularna renowacja Katedry Opolskiej, największe przedsięwzięcie konserwatorskie realizowane obecnie w Polsce. Wszystko to z pieniędzy rządowych. Nie brak ich także na modernizację placówek oświatowych.
Zmieniają się szkoły, zmieniają się placówki oświatowe, nie tylko w Gorzowie dzisiaj podpisaną umową, ale również w wielu innych. Patrząc i jeżdżąc w szkołach, widać, że poprawę, poprawę warunków kształcenia, poprawę warunków wychowania.
W Gorzowie Śląskim uczniowie z nowego łącznika skorzystają w listopadzie.
W Urzędzie Miasta Głubczyce podpisano dziś umowy z lokalnymi samorządami, które udzieliły wsparcia finansowego województwu opolskiemu na realizację pierwszego etapu rewitalizacji linii kolejowych Racibórz-Racławice Śląskie.
siódmego czerwca województwo opolskie podpisało umowę z P K P P L K dotyczącą realizacji projektu pod tytułem Rewitalizacja linii kolejowych numer sto siedemdziesiąt siedem i dwieście czterdzieści dziewięć na trasie Racibórz-Racławice Śląskie w ramach projektu Kolej Plus. Całość inwestycji ma wynieść pół miliarda złotych, a wkład własny osiemdziesiąt milionów złotych. Pierwszym etapem projektu jest przygotowanie dokumentacji.
Ta dokumentacja ma kosztować dziewiętnaście i pół miliona, więc łatwo policzyć, że piętnaście procent od tego to około trzech milionów złotych, które musimy włożyć tak, żeby P K P P L K mogła rozstrzygnąć przetarg, który za chwilę pewnie ogłosi i aby ta dokumentacja była przygotowywana. Ten czas to czas na to, aby znaleźć pozostałe pieniądze, a tu już mówimy o, o dziesiątkach milionów złotych, przynajmniej o osiemdziesięciu milionach wkładu własnego, który będzie potrzebny wówczas, kiedy dokumentacja będzie gotowa i kiedy P L K rozstrzygnie Kolejny przetarg, przetarg na wykonawstwo.
Wkład własny, czyli trzy miliony złotych do rozpoczęcia pierwszego etapu projektu, jakim jest przygotowanie dokumentacji, udało się zebrać dzięki między innymi lokalnym samorządom.
Deklaracje były takie ze strony posłów, że, nie, że samorządy nie będą partycypowały, bo znajdą się pieniądze z budżetu na wkład własny. Na razie to się nie udało. Więc tak naprawdę to dzisiaj dzięki tym samorządom, które się spotkały, dzięki województwu opolskiemu, które przekazuje pieniądze, powiatowi prudnickiemu, gminie Głubczyce, gminie Racibórz i gminie Pietrowice Wielkie, to dzięki tym samorządom oraz firmie Eko, Ekookna jesteśmy w stanie zrealizować pierwszy etap tej, te, tego projektu.
Wznowienie ruchu kolejowego między Raciborzem a Racławicami Śląskimi to poprawa dostępności kolejowej dla powiatu głubczyckiego oraz rozwój gospodarczy południa naszego regionu.
Nie wyobrażam sobie, żeby gmina po prostu mogła istnieć bez linii kolejowej, a tym bardziej mając teraz taki duży zakład jak Ekookna, który prosperują na terenie gminy. Też wiążemy z nimi nadzieję i myślę, są też członkiem porozumienia, no, że ze względu na dużą produkcję, rozszerzony asortyment wywozu nie tylko w kraj, ale i za granicę, to myślę, koleją jest szybko, bezpiecznie, no i taniej.
U nas ogromne masy towarów rolnych są w tej chwili transportowane na kołach. Rozjeżdżane są drogi gminne, powiatowe, wojewódzkie i krajowe. Więc no to, to też stanowi utrudnienie dla mieszkańców, bo te setki aut na przykład w trakcie kampanii buraczanej przejeżdżających przez nasze wioski, to jest też realne zagrożenie bezpieczeństwa mieszkańców.
Prace przy rewitalizacji linii mają być prowadzone w latach dwa tysiące dwudziestym ósmym do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. Liderem projektu jest województwo opolskie, a partnerami powiat prudnicki, gmina Głubczyce, gmina Pietrowice Wielkie, gmina Racibórz oraz firma Eko Okna S A. Z projektu wycofali się natomiast powiat głubczycki i raciborski, gmina Głogówek oraz Baborów. Kamila Korzeniowska, Kurier Opolski.
Ponad miliard aktywnych użytkowników na całym świecie i wysokie miejsca na platformach dystrybucji cyfrowej. TikTok to aplikacja ciesząca się dużą popularnością. Istnieją jednak obawy, że korzystanie z niej niesie ze sobą szereg poważnych zagrożeń.
TikTok to chińska aplikacja służąca udostępnianiu krótkich, rozrywkowych filmów. Przez specjalny algorytm dostosowywany do każdego użytkownika, aplikacja potrafi bardzo szybko uzależnić.
Treści, które są nam dostarczane, są cały czas lepiej dostarczane. To znaczy my jesteśmy zamykani na tym portalu w takiej naszej bańce zainteresowań. Jeżeli interesujemy się na przykład jakimś sportem, przykładowo piłką nożną, to więcej będziemy dostawać tych wszystkich filmików związanych właśnie z, z tym tematem.
Pod wpływem y, oglądanych obrazów czy przyjemnych treści uruchamia się adrenalina, Dopamina, oksytocyna, cała masa hormonów, których tak naprawdę wydzielanie jest wtórnie uzależniające. To znaczy im więcej się dopaminy wytwarza w tak zwanym układzie nagrody, tym potem więcej potrzeba doświadczeń, żeby, żeby stymulować wydzielanie tego hormonu.
A to może prowadzić do agresywnych zachowań, zakłóceń koncentracji, zaburzeń snu oraz problemów w nawiązywaniu relacji. Kolejną kwestią, która budzi obawy ekspertów, jest podejrzenie, że TikTok może służyć szpiegowaniu użytkowników i przekazywaniu danych do chińskich władz i służb wywiadowczych. Zaleca się, by na telefonach służbowych, szczególnie pracowników administracji publicznej, nie instalować aplikacji.
W regulaminie TikToka nawet jest napisane, którego oczywiście nikt nie czyta, jest napisane wprost, że nasze dane są zbierane. Co to w gruncie rzeczy oznacza, do końca nigdy nie wiadomo, bo wystarczy napisać, że dane są profilowane na przykład w celach statystycznych i to wystarczy. Ale w jaki sposób one są dalej przetwarzane, to zupełnie tego nie wiemy.
Młodzi ludzie coraz częściej rezygnują z posiadania TikToka.
To, ile czasu tam spędzasz, to marnujesz czas na to, a te filmiki wcale cię nie rozwijają, bo to są po prostu ten format pięciosekundowy, który cię jeszcze do tego przyzwyczajasz. Później masz problem, żeby się skupić na tych dłuższych treściach.
Ja właśnie no, parę, parokrotnie zakładałam TikToka, ale po prostu wiem, że to nie jest dobre dla mnie, tak samo jak wszystkie social media. No i po prostu nie jest to rozwijające.
Szczególnie czujni powinni być rodzice, zwłaszcza małych dzieci, którzy pozwalają im korzystać z telefonu. Publikowane treści nie przechodzą wcześniejszej moderacji. Twórca za pomocą smartfona może udostępniać informacje nieprawdziwe lub nieodpowiednie. Wiktoria Katus, Kurier Opolski.
Opuszczają zakład karny nawet po kilkudziesięciu latach i trudno jest im odnaleźć się w codzienności. Byli więźniowie dzięki programowi Ministerstwa Sprawiedliwości mogą zgłosić się do Ośrodka Pomocy Postpenitencjarnej. W kraju funkcjonują trzydzieści dwie takie jednostki. W Opolu to nowość.
Na wyjście z więzienia czekają latami, ale gdy przekroczą jego bramy, często okazuje się, że nie mają gdzie i do kogo wracać. Wszystko trzeba zacząć od nowa, a to niełatwe, szczególnie gdy nie ma się żadnego zabezpieczenia finansowego. Przez pierwsze trzy miesiące po opuszczeniu zakładu karnego byli osadzeni po zgłoszeniu się do ośrodka pomocy postpenitencjarnej otrzymują konkretne wsparcie.
Umawiam spotkania z psychologiem, z, z prawnikiem i z doradcą zawodowym i to właściwie jest takie obligatoryjne dla tych osób.
Na każdą osobę, która zgłosi się po pomoc, przeznaczono jest około dziesięć tysięcy złotych na trzy miesiące. Te pieniądze pozwalają między innymi na czasowe zakwaterowanie, wykonanie kursów lub szkoleń zawodowych, a także na bony żywnościowe, refundację kosztów medycznych czy zakup biletów komunikacji publicznej. Te trzy miesiące to czas, żeby odnaleźć się w nowej rzeczywistości i, co ważne, znaleźć pracę, która pozwoli na godne życie.
Osoby, z którymi współpracujemy, to też różnego typu pracodawcy, przedsiębiorcy, więc oczywiście pytamy, rozmawiamy, więc tak naprawdę ta pula taka pomocowa oprócz tej stricte fundacyjnej jest treściwa, bo wiadomo, to tak naprawdę mm, Nasze zaplecze, nasze narzędzia będą też się składały na sukces tego naszego beneficjenta.
Nie tylko wsparcie finansowe, ale też psychologiczne jest niezwykle ważne. Po wyjściu z więzienia część byłych osadzonych boryka się nie tylko z wykluczeniem społecznym, ale też z niską samooceną.
Takiego wewnętrznego, który powoduje, że nawet boją się poprosić o pomoc albo nie chcą z tej pomocy skorzystać. To wszystko wynika właśnie z niepokojów, braku zaufania i właśnie taka praca terapeutyczna pomaga im, pomaga im odzyskać zaufanie, odwagę, wiarę w siebie też i wiarę w możliwość sprawowania kontroli nad swoim życiem.
Wsparcie przy ulicy Niemodlińskiej siedemdziesiąt dziewięć w pokoju numer dziewiętnaście w Opolu można uzyskać w każdą środę od dziesiątej do osiemnastej i w piątek od dziewiątej do siedemnastej. Placówka służy też pomocą rodzinom osób, które właśnie trafiły do aresztu.
A teraz zapraszam Państwa na informacje w skrócie. Minister Rozwoju i Technologii Waldemar Buda poinformował, że do tej pory złożono już cztery tysiące wniosków w ramach programu Bezpieczny Kredyt. Ze wsparcia mogą skorzystać osoby do czterdziestego piątego roku życia, które chcą kupić swoje pierwsze mieszkanie. Więcej informacji na ten temat znajdą Państwo na naszej stronie internetowej opole kropka t v p kropka p l. Sejm przyjął ustawę o zmianie ustawy budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Nowela przewiduje między innymi zwiększenie środków dla jednostek samorządu terytorialnego na realizację różnych zadań. Będą także dodatkowe pieniądze dla pracowników budżetówki na jednorazowe wypłaty wynagrodzeń oraz dodatkowe środki dla nauczycieli. Jeden z pelikanów uciekł z opolskiego zoo. Chowa się w koronach drzew na wyspie Bolko. Według opiekunów ptak wróci na wybieg przed nastaniem zmroku, gdy zgłodnieje. Jeśli to się nie stanie, pracownicy planują złapać zwierzę w godzinach wieczornych. Urzędnicy apelują do spacerowiczów, by nie płoszyli pelikana. Jej przepisem na długowieczność są pozytywne nastawienie i praca. Pani Anna Hola, mieszkanka Kluczborskiego Centrum Seniora, obchodzi dziś sto pierwsze urodziny. Podczas uroczystości towarzyszyli jej pensjonariusze, najbliższa rodzina i nasza kamera. Natalia Janus-Hempel.
Anna Hola urodziła się dwunastego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. Dziś skończyła sto jeden lat. Mieszkanka Kluczborskiego Centrum Seniora z tej okazji usłyszała dziś gromkie
Dwieście lat, dwieście lat, niech żyje, żyje nam.
Dożycie tak pięknego wieku musi wiązać się z pewnym przepisem na zdrowie. Jaki jest sekret długowieczności pani Anny?
Lubiłam bardzo pracować, bo pochodziłam z wielkiego gospodarstwa. Bracia, siostry też poszli na gospodary, ale ja byłam w Chorzowie, że, więc robota chyba nikomu nie szkodzi.
Bo nie ma czasu myśleć, ani to, ino, ino naprzód.
Niesłabnącym pozytywnym podejściem do życia pani Anna wciąż zyskuje sobie wielu przyjaciół.
Miła, serdeczna, ciepła. Wszyscy bardzo ją lubią i myślę, że dlatego właśnie, że jest taką osobą sympatyczną, dociera do większości mieszkańców, ale i pracowników.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Na imprezie urodzinowej nie zabrakło też najbliższych solenizantki. Spotkanie było okazją do rodzinnych wspomnień.
Ciotka robiła na kopalni, nie? W, w, w Chorzowie. To co przyjeżdżała, to zawsze tam coś dawała, nie? Cukierki dawała.
Ciocia zawsze mówiła, ciężka praca, praca od małego pracowali i lekkie jedzenie, nic tłustego, lekkie, nie?
No, skromne jedzenie. No i co się zmieniła? No, wiadomo, na, na starość to się każdy zmieni, no ale to, co było w niej takie, takiego, że zawsze musiała postawić na swoim i biegała wszędzie, chciała być, no do dzisiaj by też tak chciała.
A zapytana o to, czego sobie życzy i o czym marzy solenizantka, odpowiada:
Aby tak jeszcze trochę pożyć i umieć tak jeszcze trochę pracować. <laughs>
nie pozostaje nic innego, jak życzyć pani Annie długich, szczęśliwych lat, nawet kolejnych stu. Natalia Janus-Hempel, Kurier Opolski.
W tym serwisie to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Zapraszam jeszcze na prognozę pogody i rozmowę dnia. Dziś gościem Tomasza Gduli będzie Sławomir Kłosowski, wojewoda opolski, a ja spotkam się z Państwem w kolejnych wydaniach Kuriera Opolskiego o dwudziestej trzydzieści i dwudziestej pierwszej trzydzieści. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.